Czas. Śmiało jedźmy w dal, ciężarówek poznać świat. Mam na imię Chuck, cały świat przejechać chcę. Nie zabraknie mi paliwa, wiele przygód czeka mnie. Więc razem ty i ja, na zabawę czas. Razem jedźmy w dal, ciężarówek poznać świat.
Chuck i Przyjaciele. Forteca Chuck.
Jeszcze jedna skrzynka i zamek będzie gotowy. Uwaga! Ech. O rany! Nie, stój! Nie, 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 nie! O, o! Czemu ściany nie chcą stać? Chociaż to fajne, gdy wszystko się tak wali. <laughs>
Hej, potrzebujesz pomocy?
Chuck, pamiętasz betoniarkę Majka, prawda? Przejeżdża tędy w drodze na plac budowy.
Witam.
Budujesz zamek, co? Musisz je zakładać na siebie, a nie układać jedną na drugiej. Wtedy nie upadną. Widzisz?
Tak.
Ponieważ wtedy się zazębiają.
Na ogniste dopalacze! Więc tak to się robi. Jej! Skąd pan tak dużo wie o budowaniu?
Cóż, pracuję na budowie codziennie. Jej, nawet nie wiesz, jakie rzeczy zbudowałem. Wiszące mosty, wielkie tunele i budynki. Naprawdę ogromne budynki.
O rany! Oto ostatnie metry najdłuższej drogi świata! Ach, oto ostatnia cegła tego największego budynku na świecie!
Tak jest dobrze. Teraz już się nie zawali.
Na ogniste dopalacze! Spójrzcie na to! Ale to super! Dziękuję, betoniarko!
Nie ma sprawy, Chuck. Hej, Holly, muszę już uciekać. Mam jeszcze coś do zrobienia, zanim rozpęta się ulewa.
Zatem do zobaczenia!
No, no! Muszę opowiedzieć o tym wszystkim chłopakom! Ciekawe, co można zbudować.
Wow! Chuck! Twój zamek stoi w ruchliwym miejscu! Ach. <laughs> Ale szkoda byłoby go zniszczyć, bo to dość porządna forteca.
Brum. Bip, bip, bip!
Hola, Chuck. Co robisz?
Bawię się w budowę! Pip, pip!
Och, super! Ja też! Za chwilę wyrównam tę drogę tak jak walec.
Bip, bip. Bip, bip, bip. Bip, bip, bip. Bip, bip. Digger, ale ty chrapiesz! Tak się nie da niczego zbudować.
Si, bo ja jestem chraparką. Łapiesz? Chraparka. Dlatego chrapię. <laughs> Nie? No co?
A co zbudujemy, Chuck? Sam nie wiem. A może wesołe miasteczko z kolejką górską i wielką karuzelą.
I zjeżdżalnią, ogromną zjeżdżalnią.
Hej, Chuck, spójrz, co tu mamy.
Digger wykopał trochę ziemi, a ja ją polałem i mamy błoto.
Z błota buduje się dużo lepiej.
Wspaniale! To trochę mniejsza wersja zamku, który zbudowałem dziś rano.
Szkoda, że jest taki mały. Moglibyśmy się w nim bawić.
Tak, chciałbym zbudować coś ogromnego. Może coś z taką wielką zjeżdżalnią.
Na ogniste dopalacze! Wpadłem na pomysł! Zbudujmy coś ogromnego!
No nie wiem, Chuck. Na prawdziwej budowie mają cement i cegły i inne części do budowy domów.
No, a my mamy mnóstwo części na złomowisku. Możemy też zrobić błoto. Razem na pewno damy radę zbudować coś dużego.
Z drzwiami i oknami?
I zjeżdżalnią! Nie zapominajcie o niej!
To nie będzie zwykły zamek, ale najlepszy zamek na świecie!
Nikt nie umiał z nas, nagle proszę, nadszedł czas na budowę!
Budowę! Budowę!
Choć niełatwa praca ta, brud i kurz się wszędzie pchał, lecz gotowe!
Gotowe! Gotowe!
Gotowe?
Popatrz! Raz, dwa, raz, dwa!
Gotowe?
A jak, a jak?
Gotowe!
Popatrz! O tak, o tak!
Upłynął cenny czas, efekt cieszy wszystkich nas. Ta budowa!
Budowa! Budowa!
Wszystkich zapraszamy śmiało, miejsca dużo mamy, już gotowe!
Gotowe! Gotowe!
Gotowe?
Popatrz! Raz, dwa, raz, dwa!
Gotowe?
A jak, a jak?
Gotowe!
Popatrz! O tak, o tak! Budowa!
Gotowa!
Whee! Ta forteca jest super! Jest lepsza niż zamek ze skrzynek.
Ty to wymyśliłeś. I aby uczcić ten pomysł, nadaję temu oto zamkowi nazwę Fort Chucka.
Fort Chucka! Tak! Juhu!
Dobra robota, chłopaki! Zderzaki w górę!
Przyjaciele na zawsze!
A jutro będziemy budować dalej! Większą zjeżdżalnię, może jakieś huśtawki i mostek, i fosę, i plac zabaw, no i... A może dobudujemy tam drugie piętro, albo może basen, albo zbudujemy tor wyścigowy.
Chuck, do łóżka. Już pora spać.
Racja! Dobranoc, mamo! Pa, tato!
Dobranoc, Chuck.
Dobranoc, Chuck.
Juuu!
Chuck, stój, nie zjadłeś nawet śniadania.
Nie mam na to czasu, mamo! Mam pomysł, by zbudować lądowisko dla helikopterów. No wiesz, gdyby jakiś chciał tu wylądować.
Helikopter?
Co? Co się stało?
Hej, Chuck! Pobawimy się w naszym forcie?
Ale to był najlepszy zamek na świecie i mieliśmy wspaniałe plany.
Odbudujemy go, prawda, Chuck?
Chuck, co teraz będzie?
Czy to ważne? Zawali się ponownie, gdy znów spadnie deszcz.
To może zbudujmy go lepiej.
Nie, ten zamek był idealny. Czy można ponownie zbudować coś tak fajnego? Ach.
Dokąd jedziesz, Chuck?
Do domu. Przynajmniej mój fort ze skrzynek jeszcze stoi. Pobawimy się w nim później. Na razie. He? Mój stary fort! On także zniknął.
O, Chuck, wybacz mi, ale rozebrałem twój fort ze skrzynek. Stał dokładnie na środku drogi.
Och. Ech. Naprawdę ciężko jest się bawić, gdy wszystko dookoła ciągle się zmienia.
Posłuchaj mnie przez chwilę, synu. Świat czasem się zmienia, ale może nie jest wcale tak źle, jak myślisz. Pojedź za mną. Widzisz? Czasem, gdy coś się zmienia, to może na coś lepszego.
Lepszego? Hm. Mój zamek został zmyty przez wczorajszy deszcz. I co jest w tym dobrego?
Jeszcze tego nie wiem, ale...
O! Hej!
Wydaje mi się, że znajdziesz jakiś powód do radości.
<laughs> Jedną chwilkę, tato! Właśnie wpadłem na świetny pomysł. Ale musimy rozebrać ten fort.
Rozebrać ten fort? Ale Chuck, ja...
Potrzebuję tych skrzynek. Zmiana na lepsze.
Pamiętacie, jak chciałem wjechać do zamku Chucka bramą soku?
<laughs> Tak, byłeś za duży i tam utknąłeś. <laughs>
<laughs> Ciekawe, czy kiedyś będziemy się jeszcze tak bawić.
O.
Uwaga!
Jej!
Ale to super! Czuję się już dużo lepiej!
Ale jak to? Nie jesteś już nieszczęśliwy z powodu tej fortecy?
No nie! To był wspaniały zamek. Może kiedyś jeszcze zbudujemy podobny. Ale czasem, gdy coś się zmienia, to być może na lepsze. Pokażę wam, o co mi chodzi. Ustawiłem kilka skrzynek na szczycie wzgórza, z którego zjeżdżamy.
Nadaję temu wzgórzu nazwę Góra Chucka!
<laughs> Najlepsza błotna góra na świecie!
I całkiem fajna zjeżdżalnia!
Jupi! Ale jazda! Tak! Jedziemy!
Skoki i upadki.
Och, wybacz, Gunter, posortuję te części dla mojego taty.
<laughs> Przepraszam, możesz mi pomóc?
He?
Wiesz może, mały, gdzie tu jest ulica Czterech Kółek?
Jej, kim jesteś?
<laughs> Jestem autem klaunem i pracuję w cyrku, przewożąc w sobie bardzo dużo malutkich, śmiesznych autek. <laughs> Na scenie wyjeżdżają ku uciesze całej publiczności. <laughs>
Super!
A potem robimy śmieszne cyrkowe sztuczki. To trzeba zobaczyć! <laughs>
Jej! Jupi!
Juhu!
Halo? Możesz mi powiedzieć? <laughs>
Och, wybacz, musisz pojechać ulicą amortyzatorów do Wielkiej Opony i skręcić w prawo.
Dziękuję! <laughs> Żegnaj!
Boomer, Biggs, Digger, zgadnijcie, w co się bawimy! W naszym cyrku będziemy skakać przez obręcz, robić sztuczki i śmigać po rampie. I co powiecie?
O, nie jestem pewien.
Och, ty jak zwykle się martwisz. Chodźcie, zaczynamy!
O jacie!
Dziękuję, dziękuję.
To ja chyba też spróbuję. Juhu!
Na moje wypolerowane zderzaki! To było coś! Zrobię tak jeszcze 50 razy! Nie, 53!
Dobrze, ale najpierw moja kolej. Jupi! Bueno! Teraz ty, Boomer!
Wygląda dość fajnie. Uwaga, uwaga, jadę!
To było wspaniałe, Boomer! Totalnie śmieszne! Dobra, jeszcze raz! No, nie spróbujesz drugi raz?
Nie, ja chyba wolę popatrzeć. Hej, będę wam nucił muzykę cyrkową.
Super pomysł!
Jupi!
To było wspaniałe! Jaką sztuczkę możemy wykonać teraz?
O, już wiem! Skok na trapezie!
Trapezie? To na tym wisi się tak wysoko w górze?
Nie mamy potrzebnego sprzętu. Poza tym to chyba niebezpieczne bez zabezpieczenia.
Aha, myślę, że Chuck ma rację.
Ale wiecie, co możemy zrobić? Będziecie dzikimi autami, a ja waszym pogromcą.
Si! Si! Każdy z nas będzie miał specjalny podest.
Spójrzcie, panie i panowie! Popatrzcie, jak sobie z nimi radzę! Biggs, ty dziki zwierzaku! Siad! Tak! Stań na przednich łapach, groźna bestio! No chodź, Boomer! Potrzeba nam trzeciego auta!
Wiecie, ja chyba skręciłem koło na tej rampie.
O, trudno, Boomer. To przykre. Lepiej sobie usiądź. W tył, zwierzaki, siad! Już dawno nie mieliśmy lepszej zabawy od udawanego cyrku.
Nie ma żadnych wątpliwości!
To jaką sztuczkę zrobimy teraz?
Żonglerka! W cyrku zawsze są żonglerzy!
Tak!
Gotów, Digger?
Gotów!
A ja potrafię żonglować sam. Joho!
Boomer, ty nie chcesz żonglować?
Dzięki, ale to koło ciągle mnie jeszcze boli.
Nie może cię boleć aż tak bardzo. Czy chodzi o coś innego?
Nie, coś ty.
Dobra.
Pomyślmy, co jeszcze możemy robić w cyrku.
Tym razem niech będzie to coś wielkiego, jak jazda na linie.
O, tak! A potrafimy to?
Czemu nie? Musimy tylko rozciągnąć dwie liny nad czymś miękkim, gdybyśmy spadli. I to nie za wysoko.
Znalazłem coś miękkiego! Gdy ktoś spadnie, wyląduje w kałuży.
<laughs> Ta kałuża jest pełna śmiesznych resztek. I tym bardziej nikt nie będzie chciał tu wpaść. Boomer, jeszcze nic nie robiłeś. Chcesz jechać pierwszy?
Nie, dziękuję. Lepiej poszukam dla was tych lin.
Hej, co jest Boomerowi? Z jego kołem już wszystko dobrze.
Właśnie, nie zrobił jeszcze żadnej cyrkowej sztuczki poza tą nieudaną próbą skoku.
O nie! Już wiem, co mu jest. Wstydzi się, bo śmiejemy się, kiedy upada.
Ale przecież upadanie jest w cyrku całkiem zabawne. To jest część zabawy.
Tak, klauni przewracają się przez cały czas i się śmieją.
Może Boomer nie chciał być zabawny. A kiedy się z niego śmialiśmy, to poczuł się z tym źle. Cóż, musimy mu to wynagrodzić.
Jak?
Pokazując, że takie same upadki spotykają każdego.
Dobra, przywiozłem liny. Jesteście gotowi na... Niezwykłe pokazy?
Tak, będzie zabawnie. Będziesz nucił muzykę?
Dobrze.
A teraz niezwykła jazda na linię! Teraz, Boomer! O!
To jest trudne.
Uwaga! Uwaga!
Hej, Boomer! Chyba się uda! Uda się! O!
Wow! O!
O nie! Spadliśmy!
Trzymajcie się mocno, zaraz was wyciągnę.
Nie, Boomer, stój! My...
Jadę, chłopaki!
Nikomu nic nie jest? Wszyscy są cali?
Boomer, to żarty! Chcieliśmy ci tylko pokazać, że każdy może się czasem wywrócić i że czasem można pośmiać się z siebie.
Żarty? Myślałem, że wy... <laughs> Spójrzcie! <laughs> To błoto! <laughs> Wyglądam tak śmiesznie. <laughs>
Wszyscy tak wyglądamy. <laughs>
Jej! Śmiać się z siebie to najzabawniejsza rzecz na świecie!
Joho! Ha, to prawda! Cóż, teraz czeka nas porządne mycie.
Zwariowałeś? Straciłem tyle zabawy i muszę to nadrobić!
Tak, Boomer, tak! Zrób to dla wszystkich widzów na wzgórzu!
<laughs> Widzieliście, jak upadłem? Ale zabawa!
Pokaż mi szczyt, który chcesz, ja go zdobędę. Yeah. W każdy dzień, w każdą noc, dla ciebie zrobię to. Wiem, że sobie radę świetnie dam i nie poddam nigdy się. Do spełnienia marzeń dużo mam, bo możliwe wszystko jest.
Opracowanie wersji polskiej na zlecenie Mini Mini Start International Polska.